Dzień dobry. czwartego grudnia dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela dwudziestego siódmego listopada. Do niecodziennej sytuacji doszło w alejach Mikołaja Kopernika w Piotrkowie. Kierujący Skodą prawdopodobnie pomylił zjazdy na rondzie i zjechał pasem wyjazdowym. Taki wyczyn może kosztować go dwa tysiące złotych i piętnaście punktów. Poniedziałek dwudziestego ósmego listopada. Po południu w Gomulinie na drodze krajowej siedemdziesiąt cztery kierujący samochodem osobowym wpadł do rowu i dachował. Na szczęście nikomu nic się nie stało. W szkole podstawowej numer dwa w Piotrkowie Trybunalskim odbył się czwarty międzyszkolny konkurs pieśni patriotycznej pod tytułem Oblicza Ojczyzny. Więcej informacji na ten temat możemy przeczytać na portalu piotrków kropka p l. Wtorek dwudziestego dziewiątego listopada. W miejscowości Korytnica w gminie Sulejów doszło do zderzenia trzech samochodów osobowych. Jedna osoba została poszkodowana. Na trasie A jeden przed godziną siedemnastą na wysokości Kargałlasu doszło do wypadku trzech samochodów, ciężarówka i dwa auta osobowe. Na miejscu lądował helikopter L P R, lecz nie było potrzeby transportu nim poszkodowanych. Środa trzydziestego listopada. Przed godziną osiemnastą na ulicy Mieszka Pierwszego w jednym z bloków doszło do pożaru piwnicy. W akcji uczestniczyły trzy zastępy jednostki ratowniczo-gaśniczej oraz policja. Podtruciu dymem doznała kobieta z dzieckiem oraz ich pies. Czwartek pierwszego grudnia. Dyrektor T P S u zdecydował, że po awansie Polski do jednej ósmej finałów Mistrzostw Świata rozgrywanych w Katarze pierwszego grudnia będzie dniem wolnym od sprawdzianów kartkówek oraz pytania przy tablicy. Nie było również ocen niedostatecznych, co ucieszyło wszystkich uczniów. Od pierwszego grudnia w gminie Wola Krzysztoporska w ramach oszczędności w godzinach od dwudziestej czwartej do piątej rano zostanie wyłączone oświetlenie uliczne. Nie będzie to dotyczyć dróg krajowych oraz tych, na których prowadzone są roboty drogowe. Kolejny rok i kolejne zwycięstwo. Gmina Wolbórz wy-, zwyciężyła w rankingu gmin województwa łódzkiego. Utrzymali pierwsze miejsce w powiecie piotrkowskim. Celem rankingów jest wyłonienie i promocja jednostek samorządowych wyróżniających się pod względem rozwoju społecznego, gos-, społeczno-gospodarczego na tle regionu. Piątek drugiego grudnia w Parku Poniatowskiego w Piotrkowie Trybunalskim rozpoczął się kolejny sezon łyżwiarski. Otwarto lodowisko. Otwarcie nastąpiło już po raz szesnasty. Par-, parafia Świętego Jacka i Doroty obchodziła stulecie istnienia. Uroczystej mszy przewodniczył metropolita, metropolita łódzki ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś.
Sobota trzeciego grudnia. W Stadzie Ogierów w Bogusławicach wystartowały halowe Mistrzostwa Województwa Łódzkiego Dzieci i Młodzieży w skokach przez przeszkody. Odbyły się również halowe mikołajkowe zawody regionalne i towarzyskie w skokach przez przeszkody. Grudzień to czas jarmarków bożonarodzeniowych. Pierwszy wystartował w Wolborzu w Białym Dworku. Po więcej szczegółów na temat jarmarków zapraszam na stronę Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie skrótu najważniejszych informacji zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.